pod pośladki. Przy czym no, przy takiej macie jak ja mam, to się nie, zda, nie zdaje egzaminu, ponieważ jeżeli włożymy pod pośladki, no to pozbawimy nóg możliwości oparcia na tej macie. I wtedy podnosząc się prostujemy całe, całe ciało. Zakładamy na głowę, długie sznury do przodu, te co idą później pod nogi, pod rzucamy, żeby nam nie uciekły, nie zginęły. I co? I zarzucamy pomału do tyłu, tak? Można sobie po, pomóc złapać, nie wiem, puszor, te szlufki górne, paski, zęby, żeby nie uciekli. I, i lecimy, tak? Jedna strona, druga. No. Jak jest krzywo, zawsze możemy sobie naciągnąć, tak, wyrównać, żeby z każdej strony był tak samo podłożone. Wiadomo, jak później się coś nam wydarzy, przełoży, to jest do bani. Jak się podwiesimy na podnośniku. Ok. Cykuś. No, żeby worek nam nie przeszkadzał. Przekładamy go na razie. Jak spadnie, to spadnie, to nic. Teraz najważniejsze jest to, żeby podłożyć dalej sznurki pod łydki. Nóżki do góry dajemy. Kto ma wózek elektryczny z podnoszonymi nogami, to może sobie tak zrobić. Ja taki mam, z tego korzystam. No i co, jedziemy, nie?
No. I taki kij, drucik przykładamy pod nogą, po to, żeby za szluf w tą, tu jest takie oczko, żeby w to oczko włożyć część tego, wygiąć dobrze.
Masz Powiedziała, że mogą go namierzyć. Chciała mnie zabić. Kamizelka to i nie. Kobiety. Kamizelka. Ostrożności nigdy za wiele. Kamizelka. Matka właściwie jasne. Czy ją dostarczyli?
Coś dzisiaj, coś dzisiaj mi nie idzie, moi drodzy.
Nie uratowała mu życie. To czy czy
Albo po prostu z tej strony nie idzie.
Przeżyjemy, by dalej walczyć. Izaak mawiał mu. Poznaj
Mhm. Z tej, z drugiej strony poszło lepiej.
Umierał.
Nie mam pojęcia, co to
Tak zastanowiłem się, co jeszcze. Ale ogólnie to jest ok.
Zależy mi tylko. Zależy na nas.
Ok. Jedna nóżka.
Plan sprzątany. O wszystko.
Lecimy druga noga. Cięższa, z gipso, gipsową obudową.
Nie
Zobaczymy, co wyjdzie. Mam nadzieję, że no.
damy
Gipsy dziś, dzisiaj mi nie pozwalają.
ręka
No ładne.
nie ma.
Szybkie kładzenie się. Ale nie przejmujcie się tym, że czasami wam coś nie, że coś nie idzie. Czasami tak po prostu, po prostu jest tak w życiu, czasami nam nie idzie. A to nie, nie znaczy, że musimy się, nie wiem, załamywać, dołować czy coś, wkurzać się na siebie, tak? No nie idzie, tak? Życie jest pełne niespodzianek i nigdy nie wiem, jaką dostaniemy w danym momencie. Trzeba brać takie, jakie jest. No.
Nie ma
Chyba trzeba nowy wężyk, ten drut kupić, bo ten już się nie poddaje tak jak kiedyś, że go wygiąłem tak i on ładnie wchodził, paluszkiem się zahaczało, o, wszedł, cicho.
W zespole
No.
właśnie
Trzeba nowy kupić.
człowieka
Ten może już dziś pewnie połamany jest, tyle razy był wyginany, że mógł się skończyć. O, widzicie, dobrze. Dobrze się wygiął, dobrze został podłożony.
do spotkania z
O. Moja kotka też już czeka, kiedy się położymy.
zabezpieczyć
Kochany kot. Zuśka. Idziemy spać, nie? Zuzia. Mhm.
Mamy ważnego niemiecki
Widzicie, niekiedy coś ucieknie. To trzeba łapać jeszcze raz i jeszcze raz.
Rozumiem, że jestem umówiony. Umowa zostanie sfinalizowana do jeśli Śmierć gorzko porzucisz.
Podłożone, odkładamy kabelek tutaj. No i co teraz, moi mili? Teraz idę się jeszcze napić, bo Sahara. Poduszkę sobie tą pneumatyczną przybliżę. O.
Jeśli zobaczą cię, to
O. Ktoś zapyta, po co ta poduszka? A no po to pod, poduszkę podkładam po to, bo nie jestem w stanie sam sobie wyprostować nóg, ale jak podniosę się wysoko i w momencie, kiedy się opuszczam, moje nogi spoczywają, kładą się na poduszkę. I czym niżej się opuszczam, tym nogi z tą poduszką odsuwają się prosto, a że łóżko mam też na pilota nogi podnoszone do góry, więc mogę sobie nóżki później podwyżyć. No i poduszka powoduje to, że nogi się wyprostowywują i tadam! Później łatwizna, nie? Resztę. Do następnego odcinka. Siema, pozdrawiam. Jak Wam się podobał czy coś filmik, lajkujcie. Jakieś inne pomysły macie, co by można było, nie wiem, co pokazać Wam z samoobsługi, z jak sobie radzić w domu. Pewnie następny filmik nagram, jak się gotuje. No bo C cztery Tetra to już wyczyn niesamowity. Pozdrawiam się, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczyska. Hej.